Dzień dobry Państwu. 5 lutego 2023 roku, polowanie na kota. No tak to ciężko będzie go złapać, słuchajcie. Raczej zaproście go delikatnie do siebie.
Teraz nakręcacie do ucieczki.
Teraz go tylko nakręcacie do ucieczki. Tak wygląda nasza niedziela. Wszyscy już widzicie, są z grubsza ubrani. Szykujemy się do wycieczki. Nie wiem jeszcze, gdzie pojedziemy. Pewnie na Blachownię i może Krakowa Góra.
Pomysł jest jeden taki podstawowy, głównie przez dzieci nakręcany, żeby wziąć sanki.
Dobrze.
Mama, dam mu tam jeszcze saszetkę może.
Nie, nie trzeba.
Nie, nie, nie.
Zamykaj go.
Zamykamy go i idziemy.
Ale zaraz ci zwieje, uciekaj.
No. Dobra, ja idę odśnieżać samochód, odpalę go, bo trochę... To się ubieraj, Webster.
Już cię ubieram.
Już, kocham cię, kotku kochany.
U. Niepotrzebnie odpuściłem. O, -4 i już mu doskwiera niestety, ale chyba ten akumulator też coraz słabiej sobie działa. Idziemy puścić członka rodziny. Tym razem. Siema, gościu.
A na sankach jest ogromny.
Cudowny dźwięk.
Co, powoli się zbieramy, tak?
Ta foteczka, machamy. Dobra. Pakujemy się, dzieciarnia.
Daj, daj, daj.
Ja.
Dobra, zapakowani?
Jezu, aż razi to ten śnieg taki jest biały.
No, fajnie, nie?
No.
Właśnie tu wspomniałem, jakie miłe spalanie, 18,5 litra. Mimo że wczoraj trochę więcej kilometrów zrobiliśmy. No cóż, życie.
-4.
Tak. A słabo odpalił dzisiaj, wiesz? Muszę mu ten akumulator podładować. Bo on jeździ takie krótkie dystanse, to wiesz, wykańcza go, no.
Mhm. Wykańczę się.
Już jesteśmy. Już jesteśmy, ale jeszcze nie rozwiązaliśmy już. To niedługo będziemy.
No dzisiaj przynajmniej nie ma błota. Wszystko się pięknie zmroziło. Żałuję, że sobie nie wzięłam rękawiczek.
Już jesteśmy, ugryziek, spokojnie. Słyszysz, jak mu tam gadają?
Po pierwsze, co mu gadają?
Już, zaraz wejdziesz. Opa! Cyk, chodź, Klaruśka. I cyk, czekaj, bo to ciężkie jest, Matyśka.
Czekajcie, bo jeszcze rękawiczki wam wezmę. Tobie, Władek, szczególnie. Zadowolony?
Proszę bardzo. To jest dla państwa.
Czekajcie, jeszcze wezmę Władkowi rękawiczki. A ja je mam z przodu. Dobra.
O! To jest super.
Ugryź. Chodź. A, dobra. Kika.
Czy ja ich nie wzięłam? Wzięłam. Jeszcze telefon.
No, pakujcie się i wio na dół. Popchnij ich, Władek, popchnij ich!
Nie działa! Jest! Jest!
O, ale pojechałyście! Rzeka Radomka dzisiaj. Świeżego śniegu dopadało. Pada w sumie dalej. Hehehe, czadowo! <laughs> Dobry piesek, dobry pies. Chcesz wrócić, Klara, z patykiem wokół?
Zaraz przedobrzysz. I spróbujcie ominąć tego garba teraz.
<laughs> Nie no, ten garb to cała atrakcja przecież.
Dupa ją zabolała.
Tak się wyraziła?
Ja was popchnę!
Popychaj, Władek! Dawaj, ogień!
Kamień jakiś, jeszcze suwaku uszkodzą.
Ale się przewróciłam.
My jeszcze mamy gdzieś takie różowe sanki chyba, nie?
Ale gdzie? W Zakopcu chyba.
Chyba zanim pojedziemy, to muszę kupić jeszcze ze dwa jabłuszka, żeby były.
Ale tam kupimy przecież. Ja nie wiem, czy tam nie ma jabłuszka właśnie.
My chyba przywoziliśmy coś tutaj, ale chyba...
Coś przywoziliśmy, ale moim zdaniem tam zostały też takie różowe suwane. Z takimi jakby płozami dwiema.
Taki, nie, taka deska różowa była.
Nie, nie, taki jakby, wiesz, wagonik na szynach taki.
No to teraz całe sanki dla mnie, bo maluchy nie widzą.
Wagonik na szynach. Fiu, fiu.
Nie pomachał. Pomachałem. Nie. Nie wiem.
Jak się nie wzięło swoich rękawiczek, to można chodzić w rękawiczkach dzieci, nie?
Można. Zielone światło.
Ty też chcesz?
Nie.
To plan jest chyba taki, że Paweł idzie z ugryziem na jakiś szybki treningowy spacer, a ja w tym czasie idę z dzieciakami na górkę, sobie trochę podziczały. Obrócimy w godzinę, Pawciu?
Dzisiaj?
No.
Nie wiem.
Postarajmy się.
A czemu?
No bo tak mam tam zaplanowane pewne czynności.
Dobra, no to godzina.
No tyle. Na górkę, śmigaj, Władek.
No, pakujcie się i wio na dół.
Musicie sobie rozjeździć tą górkę chyba.
Popnij ich, Władek, popnij!
No dość opornie, bo to <laughs> idziesz, żeby... <laughs> No jak hamujesz, Klara, to daleko nie pojedziesz.
No to na groble, cyk.
Musicie ją rozjeździć trochę, wiesz?
A, halo, ale tam jest przecież. Tam jest górka.
Ta stroma taka?
No. Tam to zjedziecie.
Nie. Możemy najpierw
Wyjdźcie tędy.
Nie, właśnie ja tak
No, tu jest chyba dobra górka. Tylko te krzaczory trochę mało mogą przeszkadzać.
Tata, szybciej!
Zaraz tata tu przyjdzie. To będzie was łapał, żeby to się nie skończyło kąpielą w Radomce.
Rany. No weź, proszę, ty pierwsza. Ty tu, a ja tu. A tak wtedy Klara spadnie.
Tylko Klara, nie hamuj, dobra? Nie hamuj.
Jasne. Ja mogę
Można, no.
No dobra, popychaj.
Poczekajcie chwilę, bo ja muszę usiąść.
No to czek... Nie, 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 poczekaj, Klara. No dawaj, Matylda, bo przedłużasz. Władek was będzie teraz rozpędzał.
Jasne, chwila, teraz.
Trochę się martwię.
Ale miały rękawice.
<laughs> Super, aż ci spadła.
Tak, tak, tak!
Rękawiczka komuś spadła.
Ja tak pociągnęłam, a nagle mi się tam wlewła rękawica i nagle mi spadła.
Nagle ci spadła.
Przychodzą dziewczyny. Trzymaj.
Dobra.
Współpraca sióstr.
Teraz ja z Władkiem. Ja jadę z Ugryziem.
Ale wam to dobrze wychodzi.
Chodź, Władziu.
Brawo, dziewczyny.
Chodź, Władek. Teraz sam.
Sam zjedziesz?
Sam? No może ja z tobą zjadę, co? Ale to będzie straszne.
No. Trochę się martwię o te drzewa pomiędzy tym zjazdem.
Ale wtedy ty będziesz musiał nieść sanki sam.
Znaczy tak wokół tego zjazdu.
To albo jedziesz ze mną i ja ściągam.
No dobra.
No szybciutko.
Chodź, siadaj ze mną.
Który siada? Władek z Matyldą? Czy sam chcesz? No szybko decyduj.
Nie, okej.
No to nie. Jak se gościu...
Nie chodziłam, czekaj.
Poczekajcie.
5 razy popchnę. Dobra.
To popchnij je, dobra.
Jeszcze, ja jeszcze nie usiadłam. Ja jeszcze muszę ich popchnąć.
To dawaj. No siadaj, Matylda, Władek was popchnie.
Dawaj.
Widzisz, Władziuś? Nie chcesz sobie zjechać?
Nie.
No. Dobra, teraz kto siada?
Teraz ja z Władziem, chodź Władzio.
Teraz Władziuś siada z przodu.
Siadaj do przodu. Nie, ja chcę z tyłu.
Nie, bo Matylda jest większa, ty nie będziesz za Matyldą nic widział. Siadaj z przodu.
Nie, ty z przodu, dawaj. Ugryź! Zejdź!
Dobra, Matylda, siadaj za nim. Ja was popchnę.
Ugryź, zejdź!
Siadaj.
Ale niech ugryź zejdzie z drogi.
Ugryź wam zejdzie z drogi, jak już będziecie jechać.
Nie, jeszcze!
Dobra.
Dobra, dawać!
<laughs> Jaka radocha.
Teraz ja! Chodzić pociągnę, ale mam jeden fajny sposób. Władziu, zejdź na chwilę.
Tak, będziesz gonił sanki. No.
No zejdź na chwileczkę, bo chciałam ci coś
No.
No.
pokazać.
No.
Władek, zejdziesz? No.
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 A mogłabym teraz ja zacząć?
Dobra, zmiana konia.
Zgubisz dziecko zaraz. Wszyscy jeżdżą z górek, Władek pod górę, widzisz? Taki system.
No pięknie, Władysław, brawo. Pięknie pomagacie, podoba mi się.